Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Z historią przez życie. Dziś wracamy na kontynent europejski, gdzie przejdziemy do omawiania jednego z najbardziej burzliwych okresów w historii państwa francuskiego, które odcisnęło trwałe piętno nie tylko na historii tego kraju, ale i całej Europy pod koniec osiemnastego wieku. Mowa tu o Wielkiej Rewolucji Francuskiej. Zapraszam serdecznie. Jeszcze w połowie osiemnastego wieku Francja przeżywała niezwykle burzliwy okres licznych kryzysów gospodarczych i społecznych. Kraj znajdował się na granicy bankructwa, a trudna sytuacja zarówno w kraju, jak i w koloniach sprawiła, że coraz więcej Francuzów miało bardzo trudną sytuację społeczną i majątkową. W całej tej sytuacji nie pomagał fakt, że w połowie osiemnastego wieku społeczeństwo francuskie było rządzone przez silnie skostniały system tak zwanych trzech stanów społecznych, zgodnie z którym wszyscy obywatele Francji byli podzieleni według trzech różnych grup społecznych. Pierwszy stan, najbardziej uprzywilejowany, składał się z przedstawicieli francuskiej szlachty oraz rodziny królewskiej, którzy posiadali najwięcej praw i przywilejów. Drugi stan, nie mniej ważny oraz uprzywilejowany, stanowiło duchowieństwo, a konkretnie bogate duchowieństwo, czyli wszelkiej maści francuscy arcybiskupi, biskupowie czy kardynałowie, którzy mieli największy wpływ na politykę zarówno kościoła we Francji, jak i polityki samego państwa. Trzeci stan stanowili przedstawiciele francuskiego chłopstwa oraz mieszczaństwa, którzy byli zarazem najliczniejszą grupą społeczną we Francji. Szacuje się, że w połowie osiemnastego wieku blisko dziewięćdziesiąt pięć procent społeczeństwa Francji stanowili członkowie stanu trzeciego, którzy jednak pomimo swojej liczebności byli najmniej uprzywilejowaną grupą społeczną w państwie francuskim, którzy nie mieli żadnego wpływu na politykę swojego kraju. W efekcie czego często spotykali się oni z uciskiem ze strony dwóch pozostałych stanów, które wykorzystywały swoją uprzywilejowaną pozycję, aby prowadzić politykę zgodną z ich własnymi, prywatnymi interesami. To jedynie potęgowało wrogość między poszczególnymi warstwami społecznymi wraz z nasilającym się kryzysem społecznym i gospodarczym. W całej tej sytuacji nie pomagał fakt, że od drugiej połowy osiemnastego wieku władzę we Francji przejął król Ludwik szesnasty z dynastii Bourbonów, który zapisał się na kartach historii jako władca bardzo niezdecydowany i niekompetentny, w efekcie czego prowadzona przez niego polityka zarówno wewnętrzna, jak i zagraniczna jedynie potęgowała trudną sytuację państwową. Jakby tego wszystkiego było mało, jeszcze bardziej niepopularna we francuskim społeczeństwie była jego żona, ówczesna królowa Francji Maria Antonina, wywodząca się z austriackiej dynastii cesarskiej Habsburgów.
Już abstrahując od faktu, że Austriacy nie cieszyli się w tamtym okresie dużą popularnością we Francji, biorąc pod uwagę fakt liczne wojny, jakie toczyły się w przeszłości między Francją a Austrią, to sama Maria Antonina szybko zapisała się na kartach historii jako władczyni niezwykle rozrzutna, prowadząca bardzo rozrzutny styl życia, w efekcie czego wielu myślicieli doby oświecenia uważało ją za wręcz kwintesencję wszystkich najgorszych grzechów, jakimi cechował się stary porządek istniejący w europejskich społeczeństwach od siedemnastego wieku. W konsekwencji czego rodzina królewska we Francji powoli zaczęła tracić szacunek i autorytet w oczach większości społeczeństwa, głównie spośród przedstawicieli stanu trzeciego. Cała ta trudna sytuacja społeczna i gospodarcza, potęgowana beznadziejną sytuacją finansową, sprawiła, że aby ratować sytuację państwa, Ludwik szesnasty w akcie desperacji postanowił podnieść podatki w państwie na niespotykaną wcześniej skalę. Jednakże, żeby to zrobić, musiał przynajmniej w teorii poprosić o zgodę przedstawicieli wszystkich trzech stanów społecznych, aby te podatki podnieść. I tak w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym Ludwik szesnasty zwołał po raz pierwszy od ponad stu lat Zgromadzenie Stanów Generalnych. Zgromadzenie Stanów Generalnych było to specjalne zgromadzenie, na którym przedstawiciele wszystkich trzech stanów społecznych we Francji mieli się razem spotkać pod kierownictwem króla, by tam przedyskutować najważniejsze sprawy związane z dalszą polityką państwową Francji, głównie jeśli chodzi o kwestie finansów oraz podatków. Jednakże, biorąc pod uwagę fakt, że zarówno w siedemnastym, jak i osiemnastym wieku Francja była zdominowana przez ustrój monarchii absolutnej, gdzie król sam decydował o wszystkich kierunkach polityki zarówno wewnętrznej, jak i zagranicznej, Stany Generalne nie były zwoływane we Francji od roku tysiąc sześćset czternastego, więc fakt, że od po raz pierwszy od ponad stu lat we Francji zwołano Stany Generalne, wywołało ogromne poruszenie w całym francuskim społeczeństwie. Bardzo szybko jednak okazało się, że w trakcie obrad tych Stanów Generalnych król prawie całkowicie lekceważył zdanie stanu trzeciego, kierując się głównie tym, co mają do powiedzenia przedstawiciele stanu pierwszego oraz drugiego. To lekceważące podejście do reprezentacji stanu trzeciego sprawiło, że ci ostatni uznali, że król nie jest wobec nich sprawiedliwy i że bez względu na to, co by nie powiedzieli, nigdy nie będą traktowani na tych samych prawach, co przedstawiciele szlachty oraz duchowieństwa.
W konsekwencji czego ostatecznie Stan Trzeci zerwał obrady Stanów Generalnych i ogłosił swoją polityczną niezależność od reszty francuskiego rządu, zachęcając tym samym społeczeństwo francuskie do buntu i rebelii przeciwko staremu porządkowi ustanowionemu przez monarchię absolutną w tym kraju. Pierwszym wydarzeniem, które pchnęło francuskie społeczeństwo do buntu, był szturm na Bastylię, który miał miejsce czternastego lipca tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Bastylia to była twierdza zbudowana w centralnej części Paryża, która w okresie średniowiecza miała stanowić miejsce schronienia dla ludności Paryża przed potencjalnym atakiem ze strony ewentualnych agresorów. Jednakże w osiemnastym wieku Bastylia straciła swoje dawne znaczenie militarne i została przekształcona w więzienie, w której przetrzymywano głównie ludzi, których uznawano za wrogów francuskiej korony. W drugiej połowie osiemnastego wieku Bastylia stała się niemalże symbolem ucisku, jaki królowie Francji utrzymywali nad społeczeństwem. W konsekwencji czego, kiedy ludność Paryża wdarła się do wnętrza Bastylii, praktycznie wszyscy jej strażnicy zostali wymordowani, przetrzymywani tam wówczas więźniowie wypuszczeni na wolność, a sama Bastylia została zburzona do samych jej fundamentów, co miało symbolizować zerwanie Francji ze starymi porządkami, jakie utrzymywały się w tym kraju od setek lat. Wydarzenie to jest uważane za początek Wielkiej Rewolucji Francuskiej, która na następne dziesięć lat pogrążyła Francję w chaosie walk wewnętrznych i radykalnych przemian ustrojowych, jakie zaszły w tym kraju. W, jeszcze w sierpniu tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku nowe władze rewolucyjne, jakie zapanowały we Francji, uchwaliły tak zwaną Deklarację Praw Człowieka i Obywatela, które określały szereg praw i przywilejów obywatelskich, jakie mieli posiadać wszyscy francuscy obywatele bez względu na ich majętność i status społeczny, co miało pod kątem prawnym zrównać wszystkich obywateli Francji i zlikwidować stary system podziału na trzy stany społeczne. Deklaracja Praw Człowieka i Obywatela gwarantowała również, że król zachowa wprawdzie koronę, ale jego dotychczasowa władza zostanie mocno ograniczona, aby zerwać z francuskim absolutyzmem, a w jego miejsce stworzyć nowy ustrój oparty o monarchię parlamentarną, gdzie król współdzieliłby rządy z nowym francuskim parlamentem, który miał położyć fundamenty pod narodziny przyszłej Republiki Francuskiej. Tym samym Początek Wielkiej Rewolucji Francuskiej przyniósł ze sobą poważne przemiany polityczne i ustrojowe w tym kraju. Po raz pierwszy od setek lat władza króla została podważona, a w jej miejsce zaczęły kształtować się pierwsze zalążki francuskiego systemu republikańskiego. Jednakże to, jak dokładnie miała wyglądać pierwsza Republika Francji w dobie Wielkiej Rewolucji Francuskiej, będziemy mówić sobie dopiero w następnym odcinku. A na razie, przechodząc do podsumowania, należy pamiętać tutaj o tym, że w połowie osiemnastego wieku Francja była pogrążona w coraz głębszym kryzysie gospodarczym i społecznym, który dodatkowo potęgował skostniały system podziału społeczeństwa na trzy stany społeczne: szlachtę, duchowieństwo oraz chłopstwo i mieszczaństwo, z czego chłopi i mieszczanie stanowili najliczniejszą warstwę społeczną we Francji, w liczbie blisko dziewięćdziesięciu pięciu procent całości francuskiego społeczeństwa. Jednakże pomimo swojej liczebności stan trzeci był najbiedniejszym i najsłabiej uprzywilejowanym ze wszystkich trzech stanów społecznych. Oliwy do ognia we Francji dolewały niekompetentne rządy sprawowane przez ówczesną parę królewską, króla Ludwika szesnastego oraz jego żonę Marię Antoninę, w efekcie czego w społeczeństwie nasilała się wrogość do panującego króla i jego małżonki. Trudna sytuacja finansowa z kolei zmusiła ostatecznie Ludwika szesnastego do tego, aby podnieść podatki we francuskim społeczeństwie. Jednakże, żeby to zrobić, Ludwik szesnasty potrzebował zgody przedstawicieli wszystkich trzech stanów społecznych. W tym celu piątego maja tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku Ludwik szesnasty zwołał Zgromadzenie Stanów Generalnych, ale niezgoda panująca w szeregach reprezentantów sprawiła, że stan trzeci ostatecznie zerwał obrady i ogłosił swoją polityczną niezależność. Jeszcze w tym samym roku, dnia czternastego lipca tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku, zbuntowana ludność Paryża zajęła szturmem twierdzę Bastylię w centrum Paryża, równając ją z ziemią. Wydarzenie to rozpoczęło Wielką Rewolucję Francuską, która na następne dziesięć lat pogrążyła Francję w politycznym chaosie. Niedługo później zaś uchwalono Deklarację Praw Człowieka i Obywatela, dokument, który miał określać zakres praw i obowiązków, jakie miał posiadać każdy obywatel Francji bez względu na swój maj- status majątkowy oraz pozycję społeczną.
Król zachował wprawdzie władzę oraz koronę, jednakże zakres jego władzy i kompetencji został mocno ograniczony, co zakończyło okres francuskiego absolutyzmu w tym kraju, a rozpoczęło okres, w którym powoli, acz nieuchronnie zaczął kształtować się francuski system republikański. Ale jak już powiedziałem, o tym, jak wyglądała pierwsza republika francuska w dobie rewolucji francuskiej, będziemy mówić sobie dopiero w następnym odcinku. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.